Cześć, witam Was w moim nowym filmiku. Dziś pokażę Wam książki, które udało mi się zakupić przez cały listopad. Listopad to miesiąc, który naprawdę bardzo szybko mi minął, praktycznie przeleciał mi przez palce, nawet nie zdążyłam się na dobrą sprawę zorientować, że już się skończył, ale w przeciągu listopada udało mi się zgromadzić trochę ciekawych książek. No i dodam, że jestem z siebie bardzo dumna, ponieważ kupowałam tylko i wyłącznie te książki, które miałam już od dawna w planach czytelniczych. Zwykle robię tak, że kupuję książki a to skuszone ceną, a to okładką, a to opisem z tyłu okładki. Tym razem jednak stricte trzymałam się moich planów, nie kupiłam żadnej książki z przypadków i wszystkie książki, które tu zobaczycie, to książki, które naprawdę od dawna planowałam. Także jeżeli jesteście ciekawi, co to są za książki, no to oczywiście zapraszam Was do oglądania. Zacznę od Pieśni Lodu i Ognia George'a R. R. Martina. Kupiłam sobie 4 pierwsze tomy tej serii. Jest to seria, którą od dawna planowałam przeczytać. Nie oglądałam jeszcze serialu. Kiedyś zaczęłam oglądać serial, aczkolwiek uznałam, że wolę najpierw przeczytać książki i jeżeli książki mi się spodobają, to powrócę do serialu. Kupiłam te książki w okładkach serialowych. Kiedyś wspominałam, że nie lubię okładek filmowych, ale w przypadku Pieśni Lodu i Ognia bardziej właśnie podobają mi się te okładki serialowe, także w tych okładkach postanowiłam skompletować tę serię. No i tu mam Grę o Tron. Kolejny tom Starcie Królów. No i dwie części Nawałnicy Mieczy, czyli Nawałnica Mieczy Krew i Złoto oraz Nawałnica Mieczy Stal i Śnieg. Mam nadzieję zabrać się za tę sagę jeszcze w grudniu, właśnie w tym miesiącu. Jeżeli te książki mi się spodobają, to zakupię kolejne tomy. Z tego, co się orientuję, tam dalej jest Uczta dla Wron i bodajże Taniec ze Smokami, ale też nie jestem pewna tych tytułów, bo jak mówię, ani nie oglądałam serialu, ani nie czytałam do tej pory tych książek. Kolejna książka, którą zakupiłam, to taki klasyk fantastyki. Książka znajduje się również w kanonie opracowanym przez Sapkowskiego, książek z właśnie literatury fantasy, które należy przeczytać. Są to Mgły Avalonu Marion Zimmer Bradley, książka bardzo gruba, która liczy sobie ponad 1300 stron, także będzie co czytać. Jest to jedna z wersji sagi arturiańskiej. Historia Camelotu widziana z perspektywy kobiet, wizja społeczeństwa u progu dziejowych zmian. Co ciekawe, z tyłu znajduje się rekomendacja Izaaka Asimowa, który twierdzi, że jest to najlepsza wersja sagi arturiańskiej, jaką kiedykolwiek czytał. Także myślę, że książka okaże się niezwykle ciekawa. Kupiłam sobie również nareszcie Igrzyska Śmierci Suzanne Collins, książkę, którą od dawna chciałam przeczytać, ale jakoś nie mogłam się zmobilizować do jej zakupienia. Teraz zakupiłam sobie taką dużą księgę 3 tomów w jednej właśnie książce z okładką filmową, z kosogłosem w płomieniach. Bardzo ta okładka mi się podoba. Tu muszę dodać, że kiedy zamawiałam tę książkę, byłam pewna, że przyjdzie ona w oprawie twardej. Kiedy jednak poszłam ją odebrać, okazało się, że jest w oprawie miękkiej. Troszeczkę się zdziwiłam, ponieważ inny opis był na stronie, ale cóż tam.
Niestety ta okładka nie ma skrzydełek nawet, także tu bardzo szybko się łuszczy, mimo że nigdzie tej książki ze sobą nie noszę i na dobrą sprawę czytam ją tylko i wyłącznie w domu, w tramwaju czytam całkowicie co innego, ale i tak się jakoś tak szybko niszczy. To mnie troszeczkę zasmuca, ale jestem w stanie tej książce wybaczyć nawet ten fakt, że tak szybko się tu łuszczy, ponieważ naprawdę jest świetna. Przeczytałam już dwa pierwsze tomy, został mi jeszcze Kosogłos i naprawdę bardzo mi się podoba. Myślę, że nagram jakiś tag bądź recenzję tej książki. Zobaczymy, jak to będzie, kiedy ją przeczytam. Kupiłam również trzeci tom przygód Kacpra Ryksa, autorstwa pana Mariusza Wolnego. Jest to Kacper Ryks i Tyran Nienawistny. Ja kiedyś już wspominałam, że bardzo lubię sposób pisania pana Mariusza Wolnego. To, jak łączy on prawdziwe wydarzenia historyczne z fikcją literacką. Są to naprawdę bardzo pouczające książki. A Kacper Ryks to taki bohater, który jest jednym z moich ulubionych bohaterów literackich, także nie mogłam się oprzeć i zakupiłam sobie trzeci tom jego przygód. Udało mi się również zakupić taki klasyk, jeżeli chodzi o literaturę. Jest to Złodziejka Książek Markusa Zusaka. Książka, która ma naprawdę świetne opinie wszędzie. Na Lubimy Czytać, na BookTubie. Wszyscy mówią, że książka jest genialna. Jeżeli o mnie chodzi, oglądałam film na jej podstawie. Film był dobry, ale nie bardzo mnie zachwycił. Aczkolwiek słyszałam, że film nie oddaje klimatu książki, że tak naprawdę nie oddał tej całej atmosfery, która w książce jest świetnie namalowana. Jeżeli chodzi o treść, jest to snuta z perspektywy śmierci opowieść o dziewczynce Liesel Meminger, która, jak sam tytuł wskazuje, kradnie książki. Pierwszą książkę kradnie podczas pogrzebu swojego brata. Później uczy się czytać i zdobywa kolejne książki właśnie do czytania. A co ciekawe, książka dzieje się w czasach II wojny światowej, także Liesel na każdym kroku spotyka się ze śmiercią. Myślę, że będzie to naprawdę ciekawa książka i mam nadzieję, że uda mi się ją jeszcze w grudniu przeczytać. No i idąc za ciosem, zakupiłam również kolejną książkę Markusa Zusaka, Posłańca. Posłańca, który również ma bardzo dobre opinie na Lubimy Czytać. Tu może Wam przeczytam opis z tyłu. Poznajcie Eda Kennedy'ego, przeciętnego taksówkarza, kiepskiego karciarza, pechowca w miłości. Mieszka w ruderze na przedmieściach, dzieli się kawą ze swoim psem odźwiernym i darzy uczuciem koleżankę Audrey. Jego życiem rządzą spokojna rutyna i brak perspektyw, do chwili, gdy pewnego dnia niechcący powstrzymuje napad na bank. I wtedy pojawia się pierwszy as. Wtedy Ed zostaje posłańcem. Tak oto wybrany wędruje przez miasto, pomagając i cierpiąc, jeśli to konieczne, aż pozostanie już tylko jedno pytanie: kto stoi za jego misją? Opis brzmi niezwykle ciekawie. Też mam dużo nadzieję co do tej książki. Zobaczymy, jak to wyjdzie podczas czytania.
Udało mi się też zakupić czwarty tom Pana Lodowego Ogrodu i tu będzie mała anegdotka. Jak mówiłam w moim ostatnim stosiku październikowym, chciałam Pana Lodowego Ogrodu skompletować w tych nowych wydaniach. Już Wam pokażę pierwszy tom. Chodziło mi o te okładki z oprawą zintegrowaną, z takimi biomechanicznymi rysunkami na oprawie. Natomiast czwarty tom kupiłam w starej wersji okładkowej. Zrobiłam tak dlatego, że znalazłam tę książkę w książkach lekko zniszczonych. Ona tu ma naderwany grzbiet, który absolutnie wcale mi nie przeszkadza. I dałam za nią tylko 9,90, także stwierdziłam, że za tę cenę taką książkę nabyć, no to nie mogłam się oprzeć, po prostu zakupiłam ją. Trudno, nie będę mieć Pana Lodowego Ogrodu w podobnych szatach graficznych, będę mieć różne wydania, ale przynajmniej będzie i może szybciej i taniej uda mi się go skompletować. No i teraz ostatnie książki, które zakupiłam w tym miesiącu, książki spod hali targowej. Są to dwa tomy Rudego Orma. Te książki też właśnie od dawna chciałam zakupić. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś wspominałam, że bardzo lubię wikingów, lubię historię wikingów, lubię wierzenia wikingów, całą ich kulturę. A te książki są wzorowane na takich sagach nordyckich. Akcja tych książek dzieje się na przełomie X i XI wieku. Są to czasy chrystianizacji Skandynawii i największej ekspansji wikingów. No i tu mamy całą tą historię Rudego Orma. Książki zostały napisane w latach 40. ubiegłego wieku i ja mam pierwsze polskie wydanie z 1958 roku. Myślę, że te książki naprawdę będą ciekawe i już nie mogę się doczekać czytania. Myślę, że to takie idealne książki do tramwaju. Także to by były wszystkie książki, które udało mi się zgromadzić w tym miesiącu, a raczej w ubiegłym miesiącu. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, to oczywiście piszcie, co o nich sądzicie. Możecie też napisać, jakie Wam książki udało się zakupić przez listopad. Ja zawsze chętnie czytam Wasze komentarze i jestem ciekawa, co Wy zakupiliście. Z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!